Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczcie, dzisiaj herbatka w mojej filiżance. To jest jedna z tej mojej kolekcji, o której Wam wspominałam, że mam bardzo dużo takich pojedynczych egzemplarzy. No i tak sobie lubię właśnie wyciągać, a to jedną, a tą drugą, a ta mi tak fajnie dzisiaj pasuje do mojego stroju. Zazwyczaj właśnie popijam sobie o tej porze moją zieloną herbatę, ale skończyła mi się. I wiedziałam, że już mam taką końcóweczkę w pojemniku i tak odwlekałam, odwlekałam, odwlekałam zamówienie, bo ja sobie kupuję w internecie moją zieloną herbatę. I słuchajcie, poszłam wczoraj do sklepu, takiego mojego sklepu ze zdrową żywnością, do którego bardzo często chodzę. I tam herbata, ta zielona z jaśminem, kosztowała 26 dolarów za 100 gramów, czyli 260 dolarów za kilogram. No, postanowiłam nie kupić i złożyłam zamówienie, no ale kilka dni zajmie, zanim to zamówienie przyjdzie. Więc tak sobie myślałam, co ja dzisiaj wypiję, co ja dzisiaj wypiję. I jak przeglądałam moją szafkę w kuchni, no to natknęłam się na moją kochaną yerbę mate. I ja nie piłam już tej herbatki przez jakiś czas, ponieważ no nie jest to taka herbata, którą należy pić w dużych ilościach i codziennie. Dobrze sobie robić przerwę, jak przy każdej ziołowej herbatce. Ale powiem Wam, że zawsze właśnie jak tą herbatę popijam, to z takim sentymentem, z tego względu, że no dzięki tej herbacie zawdzięczam wspaniałą przyjaźń, bo lata temu, to chyba było z 10 lat temu, jak ja studiowałam holistyczne odżywianie i podczas jednego z zjazdów mieliśmy właśnie taką pięciodniową sesję. Uczyliśmy się analizy żywej krwi pod mikroskopem. To się nazywa tu po angielsku Live Blood Cell Analysis. I moje stanowisko było obok takiej kobiety mniej więcej w moim wieku. I ja powiem Wam właśnie, wtedy piłam sobie tą yerba mate i wyciągnęłam swój termos, nalałam sobie do szklanki i ona tak się do mnie odwraca i mówi: a co ty pijesz? A ja mówię tak, a yerba mate. A ona, no właśnie tak myślałam, bo poznałam po zapachu. No i się sobie żeśmy przedstawiły, ona ma na imię Andrea.
I Andrea jest z Argentyny i słuchajcie, i ona znała i właśnie naprawdę doceniała właściwości zdrowotne yerba mate, ponieważ to jest właśnie herbata, która tak naprawdę herbatą nie jest, która wywodzi się z Ameryki Południowej. I za chwilkę, tak sobie pomyślałam teraz, że powiem Wam za chwileczkę o kilku takich najwspanialszych właściwościach zdrowotnych, ale chciałabym najpierw w ogóle wspomnieć o Andrei, która od tamtej pory naprawdę stała się bardzo moją bliską koleżanką. 10 lat jest po prostu, no bardzo, bardzo się lubimy. Pracowałyśmy troszkę razem i od czasu do czasu również pracujemy, jakieś konferencje razem robimy, ale Andrea jest bardzo, bardzo silną i wspaniałą kobietą, bo ona, słuchajcie, no my się poznałyśmy 10 lat temu, czyli około 12 lat temu została zdiagnozowana z rakiem. I to był rak w mózgu, który poprzerzucał się już do innych organów. I lekarze jej powiedzieli, że oni tak naprawdę nic już dla niej nie mogą zrobić. I jedyne co, to mogą jej zaproponować jakieś tam środki bólowe, żeby pomóc jej w cierpieniu. No ale Andrea pomyślała sobie, że no tak naprawdę nie ma nic do stracenia i ona spróbuje zawalczyć. I słuchajcie, właśnie to był taki czas dla niej, kiedy ona zaczęła bardzo, bardzo dużo interesować się medycyną naturalną, wszelkimi różnymi aspektami, wszelkimi różnymi modułami, ziołami, no o Boże, różnymi technologiami. Wszystkim, wszystkim, wszystkim. Po prostu pochłaniała książki, pochłaniała różne opracowania naukowe i słuchajcie, przygotowała sobie właśnie na podstawie wiedzy, którą nagromadziła, przygotowała sobie no, taki program działania. I jak my się poznałyśmy 2 lata później, właśnie podczas tych zajęć, to jej rak był w 80% remisji, a oznaczało to, że zupełnie wycofał się ze wszystkich organów, natomiast ten oryginalny w mózgu, ten guz, przepraszam, ten guz był bardzo, bardzo zmniejszony i nie wykazywał żadnej, że tak powiem, aktywności, żadnego zagrożenia. I lekarze w ogóle nie mogli w to uwierzyć, jak zwykle w takich przypadkach bywa. No ale ona właśnie jest dla mnie wielką, wielką inspiracją i bardzo sobie właśnie cenię, no cenię sobie naszą przyjaźń i cenię sobie naszą również współpracę. Uwielbiam właśnie, jak wymieniamy się wiedzą, wymieniamy się informacjami. Także Także ona również właśnie uwielbia yerbę mate i przypuszczam, że pewnie ten cudowny napój również przyczynił się w dużym stopniu do jej sukcesu, dlatego że no, tak jak powiedziałam, to nie jest herbata, choć troszeczkę wygląda jak zielona herbata, ale to jest roślinka, która się nazywa, po polsku to się nazywa ostrokrzew peruwiański. I ja Was bardzo, bardzo zachęcam do takiego bardziej dogłębnego zapoznania się z tą roślinką wspaniałą, z tym ziołem, bo ja tutaj tak tylko Wam bardzo pobieżnie podam informację, natomiast kto jest zainteresowany, to na pewno sobie znajdzie, tak to zawsze jest. To yerba mate w krajach Ameryki Południowej jest w ogóle nazywana takim napojem bogów, herbatą bogów. I słuchajcie, no nie bez powodu, dlatego że ma wspaniałe, wspaniałe właściwości odżywcze, niesamowite właściwości przeciwzapalne, jak również przeciwnowotworowe. I w 2011 roku było takie doświadczenie przeprowadzone, które to właśnie wykazało, że yerba mate ma właśnie takie właściwości przeciwnowotworowe. I tutaj głównie mówimy o kwasie kawoilochinowym, który jest zawarty w yerba mate jako jeden z wielu, z wielu oczywiście komponentów, który to wykazał niesamowite właściwości na polu walki z rakiem jelita grubego. I właśnie w badaniach in vitro nie tylko bardzo skutecznie uporał się z komórkami rakowymi, ale również bardzo obniżył markery zapalne w organizmie. A jak wiemy, stany zapalne są przyczyną wielu, wielu chorób nowotworowych. Ja osobiście zaczęłam pić yerbę mate w momencie, kiedy po prostu kawa już mi przestała służyć. Ja kiedyś piłam kawę, bardzo lubiłam kawę. Był taki okres, że piłam około 3 filiżanek dziennie, a później tylko jedną. I nawet ta jedna filiżanka z rana mi po prostu nie służyła. A miałam takie poczucie zdenerwowania, taka byłam troszkę roztrzęsiona. No po prostu zauważyłam, że choć lubię kawę, to mi ona nie służy. No i Próbowałam właśnie znaleźć jakieś tam substytuty, czyli zastąpić w jakiś sposób i zieloną herbatę zawsze piłam wcześniej, także o tym wiedziałam, ale chciałam znaleźć coś innego, co by miało również takie podobne działanie do kawy, ale bez tych właśnie środków ubocznych, które kawa mi dawała. I właśnie w ten sposób natknęłam się na yerbę mate. I powiem Wam, że jest ona niesamowita, dlatego że ma prawie tyle samo kofeiny, co kawa. Natomiast właśnie, i ja tutaj mówię o większości ludzi, prawda? Ja mówię o ludziach, którzy są zdrowi, nie mają żadnych tam dolegliwości, ani żadnych przeciwwskazań, jak ze wszystkim. Tylko zdrowych ludzi to właśnie nie powoduje takiej trzęsiawki, takiego poddenerwowania. I oczywiście, no jak ze wszystkim, prawda, zwłaszcza jak z ziołami, jak powiedziałam na początku, no i w ogóle jak ze wszystkim, to nie jest tak, że jak coś jest super dobre, to jest super dobre dla wszystkich i w ogóle powinniśmy zaraz się na to rzucać i w ogóle wiadrami to zjadać albo wypijać. Oczywiście nie. Tu jak we wszystkim po prostu zachować trzeba umiar, zachować trzeba rozsądek i przede wszystkim trzeba sprawdzić, czy to jest dobre dla nas, ponieważ jest to zioło. I nawet, słuchajcie, no najlżejsze, najłagodniejsze zioła, no trzeba wiedzieć, jak brać. Także ja zawsze wszystkich zachęcam, żeby sprawdzić, czy to jest dobre dla nas, zacząć od mniejszych dawek, czyli no nie wiem, zrobić sobie pół filiżanki, zobaczyć, jak my na to reagujemy, a później można zwiększyć stopniowo do jednej filiżanki, robić sobie przerwy, nie pić codziennie 3 filiżanek przez strasznie, strasznie długi czas. Ale tak jak mówię, generalnie dla zdrowych osób, bez żadnych tam chorób, komplikacji itd., itd., no tak naprawdę powinno być bezpieczne picie yerba mate. Ja piję, uwielbiam. Co ona jeszcze daje? No wspaniałą rzeczą jest to, że dodaje energii, ale właśnie bez takiego zamulania. To nie jest taka energia, która wzrasta, wzrasta, a później upada, tylko jest taka właśnie bardzo równomierna. A w ogóle dodaje takie poczucie ogólnego, jak to się mówi, well-being, czyli takiego dobrego samopoczucia. A przez to, że właśnie dodaje nam energii, to również zwiększa naszą wydajność fizyczną. No a jak jesteśmy trochę bardziej wydajni fizycznie, to wtedy również łatwiej zrzucamy wagę i tak dalej, i tak dalej. Takie reakcje łańcuchowe. Jest bardzo, bardzo bogata w różne wartości odżywcze, w witaminy, różne esencjonalne minerały. Także no, ja sobie bardzo, bardzo cenię. Ja bardzo lubię yerba mate.
Także może to jest coś, co Was zainteresowało i może właśnie zdecydujecie się pogłębić troszeczkę wiedzę na ten temat. A, jeszcze zapomniałam powiedzieć, jeszcze jest świetna na wzmocnienie naszego układu odpornościowego, jak również pomaga w obniżeniu cholesterolu w krwi. No i ma właściwości również bakteriogrzybobójcze. Także świetne. Jeśli chodzi o smak, to jest taki, no nie smakuje jak zielona herbata. Dla mnie to jest taki bardziej taki smak, taki bardziej troszeczkę trawiasty. Oczywiście różne rodzaje yerba mate i różne kraje przygotowują ją w inny sposób. Niektóre mają bardziej gorzki smak, niektóre są słodsze, niektóre są takie wręcz bardziej wędzone. Także to też należałoby sobie znaleźć. Jeżeli się zdecydujecie sobie kupić, to bym polecała po prostu spróbować małą ilość i zobaczyć, czy ten akurat rodzaj od tego producenta, z tego kraju Wam pasuje, a jak nie, no po prostu szukać swojego własnego. Ja mam, moja to jest chyba paragwajska. Wydaje mi się, że to jest właśnie paragwajska, już nie pamiętam. I moja ma taki bardzo delikatny właśnie, lekko trawiasty, ale taki słodkawy smak. Tak, taki bardzo, taki wręcz słodkawy, bardzo delikatny, bardzo przyjemny smak. No ale tak jak mówię, ja sobie wypijam taką filiżankę dziennie, a później sobie przez kilka tygodni odstawiam i później znowu. Wszystko z umiarem. A ja dokończę, słuchajcie, teraz moją herbatę i idę do sklepu, bo zachciało mi się dzisiaj ciasta marchewkowego. I mam wszystko na ciasto, ale nie mam twarożku kremowego, bo ja lubię robić to ciasto marchewkowe z taką polewą z twarożku kremowego. Także za chwilę idę. Wróciłam właśnie do domu i za chwilkę będę się zabierała za robienie tego ciasta marchewkowego, ale chcę Wam coś pokazać, dlatego że oczywiście poszłam po serek tylko, a wróciłam z całą siatką zakupów, no bo no wiecie jak to jest, na pewno też tak macie, prawda? Zobaczyłam, że jest na przecenie kilka artykułów, które zawsze lubię mieć pod ręką w mojej spiżarce i tak mówię, a już jak jestem, to wezmę. Ale zacznę może od tego serka, słuchajcie, dlatego że kupiłam sobie te dwa serki, serki kremowe i to są takie typu Philadelphia. I jeżeli lubicie takie serki, w ogóle chciałabym zwrócić Waszą uwagę. Oczywiście, jeżeli to jest coś, co Was interesuje, na co zwracacie uwagę, to naprawdę, żeby czytać składniki, ponieważ ja już widziałam takie rzeczy zawarte w tego typu serkach, że po prostu aż głowa boli. A tak naprawdę tu nie powinno być nic poza podstawowymi dwoma, trzema składnikami. I tak jak na przykład te nie tylko, że są bio, czyli są właśnie Robione z mleka, prawda, bez dodatku hormonów, antybiotyków. No to jedyne składniki, jakie są, to jest mleko, śmietana, sól morska i kultury bakteryjne. I to wszystko naprawdę nie ma potrzeby. I zwłaszcza jeżeli lubicie takie serki smakowe, to już w ogóle proszę, proszę czytajcie, dlatego że te smaki to robione są z bardzo, bardzo takich podejrzanych składników. To tak tylko gwoli uwadze. Ale co jeszcze kupiłam? No kupiłam takie glonki, bo my lubimy, a zwłaszcza moja córka bardzo lubi sobie po prostu tak podjadać zamiast chipsów. I to są takie glonki prażone w oleju z awokado. Mówiąc o awokado, było na przecenie 3 dolary za taką torebkę 5 awokado. Regularna cena u nas jest 6 dolarów, czyli były połowa ceny, także wzięłam 4 torebki. One są zielone, więc one sobie powolutku będą dojrzewały. Wzięłam oczywiście, co ja jeszcze tam wzięłam? No, musiałam kupić sobie więcej kurkumki, turmeryku, dlatego że kończy mi się, a jak Wam pokazywałam, codziennie pijemy ten taki słoneczny napój właśnie na bazie kurkumy i no, nie chcemy przestawać tylko dlatego, że nie mamy. Jeszcze kupiłam sobie dwie puszki tutaj ciecierzycy. Ciecierzycę uwielbiamy, jemy prawie codziennie w różnej formie, tylko ja zazwyczaj kupuję taką wielką torbę suchej i później ją sobie namoczę przez noc i część gotuję i mam później już w lodówce, czeka na mnie, kiedy potrzebuję, a część po prostu tej surowej na przykład robię sobie falafele. Dałam Wam przepis w którymś z ostatnich filmów. I dlaczego lubię tak bardzo ciecierzycę? Dlatego, że to jest bardzo dobrej jakości białko, a dużo ma błonnika, w ogóle wspaniałe inne wartości odżywcze, witaminy, minerały. W ogóle czytałam kilka badań naukowych, które wskazują na przeciwrakowe właściwości ciecierzycy. Także super, super fajne. I taką puszkę, jak na przykład nie mam tej gotowanej, to sobie otwieram, posypię albo na sałatkę, albo do curry, albo do hummus sobie zrobię. No, do wszystkiego, tak naprawdę do wszystkiego. Jest wspaniała. Jeszcze wzięłam sobie musli. Musli też bardzo lubię, dlatego że no takie dobre musli to nie ma nic poza po prostu orzechami, nasionami, prawda, jakimiś tam ziarnami, płatkami owsianymi i tym podobne rzeczy, tam jakieś wiórki kokosowe, no takie różne rzeczy. Nie powinny być ani Konserwantów, nie powinno mieć ani żadnego cukru dodanego, po prostu nie ma takiej potrzeby i bardzo, bardzo lubię, też właśnie kupuję bio, no, żeby unikać tych pestycydów jeżeli jest taka możliwość, to naprawdę, naprawdę zachęcam do kupowania bio. I jeszcze kupiłam, to jest Steel Cut Oats, czyli płatki owsiane, z tym, że to są płatki owsiane, ale nie płatki, nie takie płatki, prawda, wyprasowane, które się dosyć szybko gotują. To jest po prostu takie zwykłe ziarno owsa, które jest po prostu przekrojone na 2-3 kawałki i no, te płatki się dłużej oczywiście gotują, one się gotują około 15-20 minut, ale no warto, dlatego że mają wszystkie wartości odżywcze. Ja lubię, czasami nawet ugotuję wieczorem, żeby mieć na rano. Natomiast my jemy płatki w takiej wersji wytrawnej. No i to wszystko. Ciacho, zobaczcie, zrobione. Tylko przełożę teraz sobie na kratkę do wystudzenia. I jak wystygnie, to można albo wysmarować sobie tym takim kremem, ten taki frosting, taki krem polewa na bazie właśnie tego wspaniałego takiego serka kremowego. To albo można sobie posmarować na górę, albo można przekroić to ciasto w poprzek i tak jakby no, taką warstwę pomiędzy tego kremu sobie włożyć, albo i pomiędzy, i na wierzch, dlatego że ten krem jest, słuchajcie, bardzo odżywczy i bardzo, bardzo taki leciutki. Także no to jest naprawdę cudowne światło, <laughs> to jest naprawdę cudowne ciasto i pachnie przecudnie, dlatego że dużo fantastycznych, aromatycznych przypraw jest tutaj użytych. I słuchajcie, no i bardzo dużo marchwi. Także no to jest takie zdrowe ciasto, zdrowe ciasto. Niewiele cukru, cukier można pominąć, można sobie zamienić, prawda, czy jakimś dojrzałym, dodać dojrzałego banana, czy cokolwiek. I słuchajcie, ja zrobiłam ze zwykłą taką mąką bio, tak, ale taką uniwersalną do pieczenia. Natomiast jeżeli macie potrzebę użycia mąki bezglutenowej, to po prostu użyjcie swoją ulubioną, sprawdzoną i to ciasto również wyjdzie, dlatego że no tutaj akurat nie chodzi o to, żeby ono było takie sprężyste, prawda, jak powiedzmy w chlebie ten gluten jest potrzebny, na to, żeby właśnie nadać takiej sprężystości i a tutaj nie, absolutnie nie, także czy jakąś taką, no jakąkolwiek Waszą ulubioną mąkę możecie sobie dodać.
Także ja pozwolę temu mojemu cudownemu ciastu ostygnąć, zanim nałożę krem. A Wam, kochani, bardzo serdecznie dziękuję znowu za to, że tutaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że zainspirowaliście się historią mojej przyjaciółki i że nabraliście smaka na moje ciacho też. A przepis podam Wam w opisie filmu, bo jest naprawdę bardzo, bardzo prosty. Tutaj nie ma nic skomplikowanego, że ja bym musiała Wam tam krok po kroku podawać. Życzę Wam smacznego. Dziękuję jeszcze raz za wszelkie komentarze, wszelkie polubienia, podzielenia, no, za całą miłość, którą mi zawsze dajecie. Jestem niesamowicie wdzięczna i dzisiaj mówię już do zobaczenia następnym razem.